Cześć, witamy w kolejnych widokach z wieży. To już dwudzieste widoki z wieży, czyli te nasze perspektywy mBankowe, z wieży mBanku na średnioterminowe zachowanie rynków czy portfele inwestycyjne, jubileuszowe, więc nowości i, i nowy współgospodarz programu Grzegorz Fiborek. Bardzo mi miło Cię,
Cześć wszystkim, dzień dobry.
Grzegorz, powitać. Grzegorz jest pracownikiem Departamentu Doradztwa Inwestycyjnego w mBanku. Zawsze ma bardzo ciekawy punkt widzenia. Myślę, że takie inne trochę perspektywy obiera, więc będzie taką odświeżeniem naszej formuły. Pierwszy, na pewno nie ostatni raz tutaj z nami, ale do koniec tego słodzenia i przechodzimy do odcinka.
Tak, poinformowaliśmy, że kolejny odcinek nie może się odbyć od cotygodniowego pytania tygodnia. Wiem, że przygotowałeś takie pytanie, a więc czyń swoją powinność.
Tak jest. Pytanie tygodnia w stylu milionerów, tego pierwszego pytania w milionerach, czyli proszę o uporządkowanie kategorii koszyka G U S od największego udziału do najmniejszego danej kategorii w koszyku. I tu mamy takie kategorie jak wybrane oczywiście tylko zdrowie, edukacja, no i trzecie to napoje alkoholowe i wyroby tytoniowe. Jak zawsze odpowiedzi na pytania tygodnia na, na, na końcu odcinka. No a teraz
Można by było obstawiać, że, że zdrowie, nie? Polacy zwykle sobie życzą dużo zdrowia na święta czy urodziny, także można było obstawiać, że to będzie na pierwszym miejscu. Ale jak będzie, zobaczymy, tak?
no tak, cierpliwości, dwadzieścia parę minut pewnie i uporamy się z odcinkiem i ta odpowiedź będzie. No a teraz przechodzimy na razie do, do rzeczy już tych takich rynkowych i poważniejszych. Ja chciałem zacząć od tego, co się tak w ostatnich tygodniach działo, takie troszkę może szersze spojrzenie. Chciałem zacząć od wykresowego przestępstwa, jak widzicie na, na ekranie. Jeżeli widzicie takie wykresy, na których są dwie dane, dwie linie i one są na różnych osiach pozaznaczane, czyli ta skala jest zupełnie różna, do tego ten okres jest jakiś taki troszkę przypadkowy, to bardzo bym was prosił, żebyście nie brali w ogóle pod uwagę tego wykresu i traktowali to jako przestępstwo. Ja się do tego przestępstwa przyznaję. Format YouTube'owy wymaga, żebym jakiś temat okrasił obrazkiem i ten obrazek sobie postanowiłem tutaj trochę stworzyć. Krótko mówiąc, chodzi mi o to, że ostatnio na rynkach mamy sytuację, w której akcje i obligacje zachowują się odmiennie. To nie jest jakieś bardzo dziwne, ale dwudziesty drugi rok to był spadek akcji, spadek obligacji. Rok Początek tego roku to były wzrosty i na akcjach, i na obligacjach. No i ten ostatni miesiąc to jest taki dosyć wyraźny rozjazd, czyli akcje tutaj reprezentowane specjalnie przez spółki wzrostowe, czyli Russell Growth tysiąc, no, trzymają się w miarę, w miarę dobrze, a krótkoterminowe obligacje, czyli te, które mocno reagują na stopy, na stopy procentowe, na decyzje banków centralnych, mocno spadają. No i to jest taka nowa sytuacja trochę, trochę na rynku.
Jeżeli o mnie chodzi, no to patrzę na to z tej perspektywy, że inwestorzy zapewne pamiętają to, co było kilka lat wcześniej, jak stopy procentowe były zerowe i e, mówiło się, że nie ma innej alternatywy jak inwestowanie w akcje. E, dzisiaj obligacje jednak mają swoje oprocentowanie, są bardzo atrakcyjnie oprocentowane na poziomie takim, jakim średniorocznie można osiągnąć w portfelu na rynku akcyjnym, tak? Natomiast no, przewrotnie te obligacje nie są dzisiaj przez ostatni miesiąc, można powiedzieć, pożądane, tylko właśnie spółki wzrostowe, które z jednej strony gorzej się mają, jak stopy procentowe są wysokie i można było domniemać, że bardziej te spółki value mogły być bardziej atrakcyjne, a tutaj taki, taka przewrotna sytuacja. Zapewne, Paweł, inwestorzy obawiają się może, że jakiś pociąg im ucieknie, co? Skoro wchodzą w spółki wzrostowe.
No ciekawa jest ta sytuacja. Tak bardzo często się mówi właśnie, kto ma rację. No taka legenda rynkowa mówi o tym, że obligacje mają rację i tu na obligacje trzeba patrzeć, tu faktycznie te podwyżki stóp procentowych będą jeszcze silne i w pewnym momencie rynek akcji też to zrozumie i gdzieś tam wyceni to.
Hmm.
Chociaż w tym przypadku nie jestem przekonany, że tak totalnie być musi. To jest takie pierwsze pytanie, które może zostawiamy trochę otwarte, bo dalsza część odcinka właściwie będzie o tym, żeby trochę sobie na to pytanie odpowiedzieć. No i trzeba zająć się tym, co było w zeszłym tygodniu, czyli wprost mówiąc inflacja w Stanach Zjednoczonych, odczyt, który pobudził emocje, pobudził rynki, pobudził traderów i krótkoterminowych spekulantów. No dobra, Grzegorz, to pierwsze podstawowe pytanie, co z tą inflacją? Czy te dane inflacyjne to były dobre, czy to były złe dane, bo przyznam, że ja już się pogubiłem.
Znaczy tak, no dane, ostatnia inflacja była niższa niż poprzedni odczyt, natomiast wyższa niż rynek oczekiwał, tak? Także widać było chociażby po rynku akcyjnym, że po tych danych wszedł taką konsternację, trochę tej zmienności się pojawiło w krótkim terminie, ale no, rynek stał w miejscu, bo widać było ewidentnie, że ciężko inwestorom zinterpretować, czy, czy to jest dobrze, że jest niżej, czy jednak źle, że, że jest to wyżej od oczekiwań. I tam no, poprzednia.
Tak.
Mhm.
Czyli krótko mówiąc, ktoś, kto jest mocno zainwestowany, <laughs> interpretował to, że to jest najniższa inflacja od dwunastu, piętnastu, już nie pamiętam ilu miesięcy. Ten, kto jest niedźwiedzi i dalej czeka na spadki, mówił, no ale to jest niżej, wyżej niż prognoza i to pokazuje, że ta inflacja jeszcze może gdzieś tam się wybić. Także jak zawsze na rynku dwie strony i, i trochę każdy mówi to, co, to, to w jakiej pozycji się, się ustanowił. No ale mamy tutaj fajny wykres, który również nam pokazuje, skąd ta inflacja i co na tę inflację wpływało.
Mhm. No tak, no na lewej stronie widać, że ta roczna inflacja na czerwonym wykresie wyraźnie spada od połowy zeszłego roku. Widać na miesięcznych odczytach, czyli te brązowe słupki, że one są dużo niższe niż te jeszcze słupki sprzed połowy roku, gdzie przekraczały miesiąc do miesiąca jeden procent. No ale jeżeli wejdziemy w komponenty tego odczytu inflacyjnego, no to widzimy, że ten element dezinflacyjny jest dzięki spadającym cenom energii, tak? Ten, ten zielony, zielone pole widać wyraźnie, że się zmniejsza. Też zapał konsumentów do, do wydatków jest niższy, to widać po czerwonym polu. Natomiast widać wyraźnie, że te niebieskie pole, czyli usługi, cały czas są odpowiedzialne za wzrost tej inflacji i po prostu z każdym odczytem widać, że on jest wyższy.
No i tu mamy znowu taką, taką sytuację, tak, że, że teraz słychać takie głosy, no, że gdyby nie te usługi drożejące, to tej inflacji by nie było.
Także konsument.
Ja to słyszę już od, od, od dwóch lat, tak? Najpierw były samochody używane, a gdyby nie liczyć samochodów używanych, które bardzo mocno rosły, no to inflacja byłaby połowę niższa, potem były różne inne rzeczy. Teraz mamy te usługi. No oczywiście usług nie można wyciągnąć przed inflację, nie, nie ma to totalnie sensu, ale usługi usługom nierówne i wiem, że Grzegorz też przygotowałeś jakieś takie zestawienie, co w tych usługach drożeje i znowu, co moglibyśmy wyłączyć, żeby tej inflacji nie było.
<laughs> Znaczy, no, tak jak wspomniałeś o samochodach, no to tutaj zielone pole jest odpowiedzialne za transport, więc ten czynnik widać, że od wielu miesięcy jest w miarę porównywalny. Natomiast zakwaterowanie, koszty związane z mieszkaniem, czy, czy czynsz, czy można powiedzieć hipoteka, reprezentowany przez niebieski słupek, widać, że po prostu stale rośnie, czyli ewidentnie jest tutaj pokłosie wyższych stóp procentowych, tak, i no, to jest ten element, który najbardziej ciąży konsumentowi i powoduje po prostu no, większą tą inflację.
No tak, bo ten konsument w Stanach Zjednoczonych to zawsze ma jakby takie są dwa czynniki, tak? Czyli z jednej strony ten konsument patrzy na cenę energii, czyli właściwie na, na to, ile kosztuje benzyna na stacji benzynowej, taka bardzo ważna rzecz dla Amerykanów. No i to ostatnio mocno spada. I ten po, ten, ten, ta, ta pewność konsumenta mocno rosła, no bo on miał coraz więcej pieniędzy tak naprawdę na wydanie, bo oszczędzał versus jeszcze kilka miesięcy temu na, na cenach benzyny.
Mhm.
Teraz rosną różne inne rzeczy bardzo mocno, głównie właśnie te usługi i, i otwiera się pokowidowo to cały czas wszystko i, i, i restauracje, hotele, to tam mamy też bardzo wysokie dynamiki e, inflacyjne, e, więc pytanie, na ile ten konsument jest pewny siebie, bo to jest zawsze to, za, zawsze to pytanie, bo ten konsument, który mocno wydaje, będzie jakby proinflacyjny. Konsument, który się przestraszy, konsument amerykański, który będzie zacznie zaciskać pasa, no to może być taki czynnik dezinflacyjny.
Mhm.
No i pytanie, w którym momencie my teraz jesteśmy? Można patrzeć na różne dane. My spojrzeliśmy na takie dane bardzo twarde, bardzo szybkie i bardzo dostępne, czyli dane o wydatkach z kart kredytowych. No to może Grzechu, co tam na tych kartach kredytowych? Zagrajmy sobie w karty i zobaczmy, co, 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 co nam wyjdzie.
A więc tak, no, wzięliśmy dane z Bank of America, który swoje wewnętrzne dane opublikował, gdzie widzimy, że e, faktycznie od połowy roku dynamika wzrostu wydatków spadała na kartach kredytowych. Prawdopodobnie było to przyczyną, znaczy powodem z tego, że konsument na koniec roku dość sporo słyszał o zwolnieniach. No, mówiło się naprawdę dużo o tym, że megatechy będą zwalniać i, i, i ten element taki w, w mediach, że, że szykują się zwolnienia w Stanach Zjednoczonych, zapewne przestraszył ich i konsumentów i spowodował, że w wydatkach swoich, swoich byli trochę bardziej wstrzemięźliwi. Tak. Natomiast nowy rok, nowy ja i tak, <laughs> nowy rok, nowy ja i, i widać, że styczeń już wzrósł w wydatkach i, i to widać właśnie po lewej stronie.
I to, i to widać na tym lewym. A, okej, okej. No tak, to widać na tym lewym. Dokładnie, czyli te słupki pokazują poszczególne miesiące i dynamika wydatków na kartach kredytowych, czyli taki przeciętny Amerykanin w maju wydawał sześć procent więcej niż rok wcześniej, w takim listopadzie te pół, półtora powiedzmy sobie tylko więcej, no a styczeń, e, tak, trzeba było kupić ciuchy na, na siłownię, znowu poruszamy <laughs> temat początku roku e, i te karty poszły w ruch.
Mhm. <laughs>
E, no tak, ale czy to dobrze, czy to źle? Czy ten amerykański konsument mocno się zadłuża, bo ten prawy wykres pokazuje nam chyba, że nie do końca się zadłuża, to nie do końca jest jeszcze koniec możliwości wydawania pieniędzy przez Amerykanów.
Mhm. No nie, no naturalne jest, że mamy zdolność kredytową, czyli możemy wydawać większe ilości kartą kredytową, jeżeli stać nas na tą zdolność, tak? Czyli albo więcej zarabiamy, albo mamy więcej aktywów, oszczędności. No i po prawej stronie widzimy, że oszczędności Amerykanów sprzed kowida nadal są czterdzieści, od czterdziestu do sześćdziesięciu procent wyżej, tak? Także widać, że jeszcze cały czas mają taką poduszkę bezpieczeństwa i prawdopodobnie mogą się czuć całkiem swobodnie w tych dalszych wydatków, wydatkach, a to jest jednak no, element, który zapewne Fedowi nie będzie się podobał i e, taka retoryka, że jeżeli ta inflacja dalej e, raz będzie słabiej zaskakiwała, albo e, odczyty będą wyższe niż, e, niż poprzednie, e, może skłonić członków Fedu do wypowiedzi o, o wyższych podwyżkach niż miało to miejsce do tej pory. Tak.
Dokładnie, czyli cały czas trwa ta sama walka, o której w widokach rozmawiamy już dwudziesty raz, podejrzewam, że w każdym odcinku ten temat został poruszony, czyli działania Fedu recesyjne, znaczy wywołujące recesję, czy gospodarka na tyle silna, że pomimo podwyżki stóp procentowych świetnie ma się rynek pracy, świetnie ma się konsument i tak naprawdę nic złego nie może się stać. Ty powiedziałeś o przedstawicielach Fedu, no, no, no pan Bullard wypowiedział się dosyć jastrzębio, tak, czyli, czyli zapowiedział, że w marcu powinno być pięćdziesiąt punktów bazowych, choć rynek oczekuje dwudziestu pięciu punktów podwyżki.
Mhm.
No to chyba zadziałało na rynek krótkoterminowo.
Mhm. No tak, no tak jak po danych inflacyjnych rynek na chwilę się zatrzymał i nie wiedział, jak interpretować dane inflacyjne, tak już po wypowiedzi Bullarda ewidentnie nastąpiła jakaś realizacja zysków. No też musimy pamiętać o tym, że od jesieni praktycznie cały czas mamy ścianę wzrostową na rynkach akcyjnych, tak? Także jakiś taki zimny prysznic czasami jest potrzebny, bo ile można rosnąć bez jakiegoś zatrzymania się, <laughs> żeby móc odetchnąć w tych zakupach.
Tak, tu się z tobą zgadzam, że ta wypowiedź Bullarda została bardzo zinterpretowana niedźwiedzio. Gdyby ona była w innych warunkach rynkowych, to była po prostu kolejna wypowiedź tego pana, który, który jest jastrzębi i nie, nie, nie ukrywa tego, raczej jest za podwyżkami stóp procentowych. Dzisiaj chyba wypowiedź, czy, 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 czy z weekendu wypowiedź przedstawiciela Fedu z Richmond, który mm, powiedział, że dwadzieścia pięć punktów bazowych jest na stole i to daje większą elastyczność. Także to nie jest tak, że to się wszystko wydarzy. Trzeba to osadzić w jakiejś rzeczywistości, w jakichś oczekiwaniach. Myślę, że to jest bardzo ważne, bo, bo te same wypowiedzi w różnej rzeczywistości różnie by się, różnie by zostały zinterpretowane. Rynki mocno porosły, miały prawo się schłodzić i nie stało się Na razie przynajmniej nic, co, co, co nie wiem, odwróciło nam totalnie bieg tego, co na rynkach. Propos oczekiwań i, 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 i rzeczywistości, no to, to, to te oczekiwania co do, co do stóp procentowych, tak? To jest, to są, to, to jest wykres, który pokazuje nam, co tutaj rynek sobie wycenił. Patrząc od lewej strony na amerykańskim, w amerykańskiej stopie procentowej, angielskiej, no i Europejskiego Banku Centralnego po prawej na ekranie. No i to są dwa wykresy, czyli to, jak w poniedziałek jeszcze rynek wyceniał stopy procentowe w poszczególnych miesiącach na, na fioletowo i to, jak ostatnie te wykresy jeszcze z piątku się prezentują. Jak widać, cała krzywa, jak to się ładnie mówi, się przesunęła. Prognozy są takie, czy, czy, czy ci, którzy grają na stopę procentową, no podwyższyli swoje oczekiwania. Te podwyżki będą większe i troszkę bardziej rozciągnięte w czasie. Czyli inflacja, którą, o której tutaj tyle mówiliśmy, odczyt inflacyjny, plus pewnie wypowiedzi niektórych członków Fedu, plus to nastawienie ogólnie i taka zmiana oczekiwań może nie jest tak, yy, może to nie są tak złote loki, jak jeszcze się wydawało. Tu znowu nawiązuję do naszego poprzedniego odcinka, jeżeli ktoś yy, nie wie, o czym mówię, albo o tych złotych lokach twierdzi, to, to brzmi śmiesznie, no to wytłumaczyliśmy to na poprzednim odcinku. Taki trochę uwierzyliśmy w taką idealną sytuację, gdzie to wszystko już się ładnie, ładnie kończy. Rynek powiedział sprawdzam, rynek powiedział, a zobaczymy, jak to będzie dalej. Oczekiwania się podwyższyły, ceny obligacji spadły, więc, więc mamy to, mamy to, mamy to, co, to, co mamy na rynku. A osadzając to jeszcze w, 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 w rzeczywistości, to, to chcieliśmy pokazać jeszcze jeden wykres, który jest z Bank of America Global Fund Manager Survey. To, to posiłkujemy się tymi danymi bardzo często. To jest po prostu ankieta, gdzie zarządzających pyta się o różne rzeczy. No i tutaj mamy sytuację, kiedy, kiedy pytanie padło, czy oczekujesz wyższego, wyższej inflacji globalnej, i to jest ta ciemna linia, a i czy oczekujesz niższych stóp procentowych, i to jest ta jasna linia. No i jak widać, te dane, jedne i drugie, były dosyć na ekstremalnie niskich poziomach, czyli bardzo niewiele osób oczekiwało wyższej inflacji. To są, to są pytania z, z poprzedniego tygodnia, więc przed tymi wszystkimi wydarzeniami, o których mówimy. No i bardzo historycznie mało osób oczekiwało niższych stóp procentowych, bo około połowy.
Mhm.
No to nam pokazuje chyba, Grzechu, że sytuacja była taka, znowu, wszyscy wierzyli w bardzo dobry scenariusz i ten zeszły tydzień nas trochę wypchnął z tego balansu, z tego spokoju i zadał nam po prostu pytanie.
Mhm.
Pojawił się znak zapytania, czy to na pewno aż tak będzie różowo.
Mhm. Znaczy, no, Czekamy na kolejne w takim razie y, odczyty, tak? No bo y, teraz, jeżeli porównamy go sobie do pierwszego slajdu, no to on się trochę gryzie y, z tym, co ma miejsce na rynku akcji i obligacji, ponieważ no, jeżeli oczekujemy, że inflacja już nie będzie rosnąć, no to idealnym scenariuszem jest to, żeby te obligacje mieć w portfelu, tak? Bo no, w jakimś tam najbliższym terminie będzie się mówiło o obniż- zatrzymaniu chociażby wzrostu stóp procentowych, a później o obniżkach. Także no, można domniemać, że to jest idealny moment do posiadania obligacji, a rynek na razie widać, że wie swoje.
Dokładnie, więc patrzymy, co, co się dzieje dalej, wracamy do tego tematu, kończymy w tym momencie taką część akcyjno-obligacyjno-inflacyjno-fedowską. Mamy Grzegorza, więc nie może się obyć bez tematu krypto. Krótko, ale, ale myślę ciekawie, dużo dzieje się też również na krypto. Ja pozostanę tutaj jakby biernym słuchaczem, może, może koment- złośliwym komentatorem, ale oddaję głos Grzegorzowi, który, który, który no, no, przedstawi, co się, co się wydarzyło w krypto w minionym tygodniu, bo, bo coś tam się wydarzyło chyba istotnego.
Tak. No, każesz mi y, krótko i zwięźle mówić, no to postaram się krótko i zwięźle to opowiedzieć. A więc no, w zeszłym tygodniu ruch na Bitcoinie był dość znaczny, on tam w pewnym momencie osiągał ponad piętnaście procent. Y, Natomiast istotny był piętnastego lutego, gdzie po opublikowaniu propozycji S E C u, czyli tej takiej komisji do regulacji papierów wartościowych i wymiany, w jaki sposób można by było regulować przechowywanie cyfrowych aktywów, tak, i w jaki sposób też regulować zarządzających czy doradców inwestycyjnych, którzy, w których opiekę te aktywa są powierzone. No, można powiedzieć, taka przewrotna sytuacja do tego, co się wydarzyło, ponieważ tego dnia Bitcoin rósł dziesięć procent niespełna, a to jest takie aktywo, które zawsze jest rozpatrywane przez takich wolnościowców, którzy chcą być poza systemem i mam Bitcoina, chcę być odcięty od całego tego aparatu podatkowego, podatkowo-rządowego, no a tutaj informacja, że będziemy was teraz regulowali i niesamowity wzrost, tak?
No właśnie i to jest ten element, to jest ten element, kiedy ja mówię, że ja tego nie rozumiem, bo jakbyś mi, jakbyś mi powiedział, że S E C ogłosi, że będzie regulował krypto, to bym powiedział, o jeny, jeszcze to, mało mają kłopotów, to jeszcze, jeszcze im potrzebny do tego regulator, no ale to widać, nie miałbym racji.
Znaczy, no, no ja myślę, że kubeł zimnej wody poszedł po F T X-ie, tak, gdzie można powiedzieć bańka wywołana na, na ichniejszej walucie F T T spowodowała, że takie same sprawdzam, jak było, jak w przypadku M B S-ów, czyli tych obligacji zabezpieczonych hipoteką w, podczas kryzysu w dwa tysiące ósmym roku, Takich baniek można było mnożyć i opowiadać w historii rynków finansowych, ale no widać, że jak raz inwestor się przestraszy, no to jednak chciałby już w dalszych krokach uniknąć tego typu sytuacji. No i najwyraźniej inwestorzy kryptowaluty uznali, że trochę regulacji, nie wiem, czy to będzie trochę, ale, ale regulacje jednak dbają o ich interesy. Będą uciążliwe zapewne dla giełd, które będą musiały zatrudnić dodatkowych prawników, pracowników, którzy będą zajmowali się różnymi regulacjami, raportowaniem i tak dalej, ale no, to sprawia, że, że taki inwestor zapewne będzie się czuł bezpieczniej. Oni już zapewne odczuwali, że, że taka propozycja ustawy jest w grze, ponieważ jeszcze przed publikacją tej propozycji, tej publikacji na Reddicie, czyli na społeczności takiej, gdzie prowadzi się wątki i dyskusje na, na różne tematy, na wątku związanym z kryptowalutą słowo S E C tam uderzyło w pewnym momencie tysiąc razy było wspomniane na tym wątku, natomiast stake, czyli te przechowywanie kryptowaluty na, na rachunku powierniczym, S E C to nazywa, ale to jest no po prostu wallet na, na giełdzie, tak? Tam uderzył w pewnym momencie tysiąc dwieście razy, także widać, że zainteresowanie było duże, no i pojawia się tu informacja, że jednak S E C się tym zajmie i Bitcoin rośnie. Także w mojej ocenie to jest dobra informacja. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość z tymi regulacjami.
No, no jak widać, tak, na Reddicie S E C wspomina się od zera do stu, stu razy, a, a nagle mówi się tysiąckrotnie, więc faktycznie coś jest, coś jest na rzeczy. No wygląda na to, że rynek nam się gdzieś tam cywilizuje. Myślę, że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent użytkowników Bitcoina czy posiadaczy Bitcoina nie ma się czego bać, bo używa go do po prostu normalnych i fair celów, jeżeli, i, i, a, więc, więc nie ma obaw o jakąś wielką regulację. To jest technologia, która na pewno jest fajna, potrzebna i, i, i będzie się rozwijała. Jeżeli będzie się cywilizowało i ten rynek będzie, e, będzie poukładany, to chyba dla wszystkich tak naprawdę dobrze, e, więc e, dzięki Grzechu za, to, za ten update z, z rynku krypto. <laughs> Będziemy Grzegorza zapraszać a, i, i na pewno to nie ostatni jakiś tam wątek w tym temacie. Pobocznym, ale myślę bardzo interesującym i ciekawym również tego takiego psychologicznego, behawioralnego punktu widzenia, to co powiedziałeś, banki spekulacyjne, te szybkie wzrosty, upadki, fraudy tak zwane, ta, ta, takie na, na, na tym rynku, to jest, to jest super ciekawe.
Mhm.
Powoli kończymy nasz odcinek. Został nam chyba jeszcze klasyczny punkt programu, czyli, czyli po prostu pytanie tygodnia, odpowiedź na pytanie tygodnia.
Odpowiedź. Mhm.
No więc No, po, znaczy odpowiemy, pokażemy odpowiedź, pozostawimy ją bez komentarza. Największy udział w koszyku mają napoje alkoholowe i wyroby tytoniowe, zdrowie pięć przecinek siedem, edukacja, to jest Polak przeciętnie wydaje jeden przecinek szesnaście na edukację. No jutro ostatni dzień karnawału, śledzik, ostatki, nie wiem w jakim rejonie Polski, jak się to u was mówi, nie wiem Grzegorz, u ciebie jak się mówiło, czy śledzik, czy, czy ostatki?
Yy, ostatki, ostatki bardziej.
Raczej ostatki, dobra. No to mamy tyle, zostawiamy, tak jak mówię, to bez komentarza. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia tobie Grzegorz, sobie i wam wszystkim, bo to taki czas, że chyba wszystkim nam się to przyda.
Dzięki.
Słyszymy się, widzimy się za tydzień. Dobrego tygodnia. Dzięki, cześć.
Dzięki, cześć.